Ja nawet mogę tego nie słuchać. Nie?
W A siedem jestem od dwa tysiące piątego roku. To już szmat czasu i chyba najfajniejsza ekipa, z jaką przyszło mi współpracować. Ja mam doświadczenie trochę z dziewiętnastego wieku, jeszcze z innych okresów historycznych. A to, to naprawdę fajna, fajna, fajna rzecz.
A tak jednym słowem? Gdybyś mógł powiedzieć, nie wiem, A siedem to.
A siedem to, no trudno, nie, to nie da się jednym słowem. Nie da się jednym słowem, bo to jest ty, tyle, tyle ludzkich charakterów, tyle ciekawy, ciekawych postaw, postaci, no to tak. I ta różnorodność nadaje kolorytu. Tak mi się wydaje. Że każdy tutaj może znaleźć kawałek swojego miejsca, każdy może robić to, to co chce jednocześnie na korzyść grupy. I grupa z tego coś tam ma.
Atmosfera.
Atmosfera?
Atmosfera jest, nigdzie takiej nie ma. Nigdzie.
Dobra, dziękuję. Ludzie?
Najbardziej podobają się ludzie.
Jednym słowem.
To jest przygoda lata.
Super zabawa, ekstra towarzystwo.
Łącznie.
Wspaniali ludzie, wspaniała atmosfera, fajna zabawa.
Kocham was, chłopaki. Z siódemki. Tak.
Zajebiście. No i można właściwie wszystko robić, od czołgów do ubotów.
Kogoś na bardziej.
Tak, oczywiście.
Vorwärts, marsch!
Gdzie? Na tym, na tych ćwiczeniach?
Co sądzę o A siedem? Bardzo dobra grupa.
A ja później coś ci pokażę. Co trzeba z tobą zrobić, Andrzej.
Wymienić na młodszy model.
Nie. Musicie wziąć mniej więcej tej samej.